Cześć! Dzisiaj chciałbym Ci przedstawić dziesięć gadżetów z AliExpress, które znalazłem w ostatnim czasie. Link do wszystkich przedmiotów znajdziesz w opisie filmu. Pierwszy produkt to świetny sposób na upiększenie naszego domu. Otóż jest to lewitująca doniczka. Dzięki specjalnej podstawce doniczka jest w stanie unosić się w powietrzu. Należy pamiętać, że masa doniczki może wynieść maksymalnie trzysta gramów. Z pewnością zainteresujesz nią gości. Kolejny produkt jest na pewno o wiele bardziej użyteczny. Jest to bezprzewodowa ładowarka magnetyczna od firmy Hoco. Ładowarka jest kompatybilna z iPhone'em jedenaście i dwanaście czy z telefonem Xiaomi Mi dziesięć, ale też będzie działać z większością nowych Samsungów. Moc urządzenia to piętnaście watów. Typ złącza to typ C. Ładowarka cechuje się niskimi temperaturami i wysoką kompaktowością. Możesz jej łatwo zabrać w podróż. Smart kłódka z czytnikiem linii papilarnych od firmy Towodę. To na pewno coś, co niejednokrotnie przydałoby mi się na co dzień. Kłódka łączy się poprzez Bluetooth z telefonem, przez co możemy ją spersonalizować. Na pewno ciekawym patentem jest to, że dzięki aplikacji w telefonie możemy zobaczyć historię z udanych lub nieudanych prób odblokowania kłódki. Kolejny produkt to ciekawy sposób na uozdobienie swojego mieszkania. Taśma L E D, która łączy się ze smartfonem, idealnie nadaje się do oświetlania pomieszczenia. Żywotność L E D-ów wynosi pięćdziesiąt tysięcy godzin, długość wynosi pięć metrów. Ciekawą cechą jest to, że z poziomu aplikacji możemy ustawiać tryb światła. Na przykład poprzez tryb muzyczny możemy zsynchronizować kolor światła z aktualnie puszczoną piosenką. Smartwatch łączący elegancję klasycznego zegarka, pozostawiając przy tym możliwości smartwatcha, to coś, co może być świetnym prezentem. Za pomocą wodoodpornego smartwatcha firmy Lige możesz na przykład dzwonić, słuchać muzyki, czy sprawdzać tętno, albo ile spaliłeś kalorii w trakcie biegu. Kolejny przedmiot to mini podstawka grzewcza na U S B firmy Xiaomi. Podstawka jest dobra do ogrzewania na przykład dzbanka z herbatą, kawą czy szklanki z mlekiem. Moc podstawki to dwadzieścia watów. Ogrzewa ona napoje do sześćdziesięciu stopni. Podstawa posiada trzy poziomy ogrzewania. Następna rzecz to inteligentne gniazdko do prądu. Czym się różni od klasycznego gniazdka? Otóż dzięki Sonoff S dwadzieścia sześć możemy z poziomu smartfona włączyć lub wyłączyć urządzenie podłączone do wtyczki. Jest to świetne rozwiązanie dla osób wracających z pracy, które na przykład chcą przed przyjazdem włączyć boiler czy kaloryfer elektryczny. Plusem urządzenia jest to, że jest kompatybilny z Alexą czy z asystentem Google. Podwójna ładowarka dla padów przyda się osobom, które często grają we dwóch na jednej P S cztery. Stacja ładująca działa ze wszystkimi modelami PlayStation cztery. Średni czas ładowania wynosi około dwóch godzin. Można ładować oba pady jednocześnie. Warto dodać, że stacja sama w sobie bardzo ciekawie wygląda i może służyć jako forma upiększenia naszej konsoli. A teraz może coś do komputera. Bezprzewodowa mysz R G B jest dla osób, które cenią sobie połączenie jakości, eleganckiego wyglądu i niskiej ceny. Mysz posiada akumulator, który działa do siedmiu dni. Ładowanie trwa około dwóch godzin. Na plus zaliczany jest fakt, iż myszka działa naprawdę cicho. Idealnie nadaje się dla osób, które nie chcą budzić domowników nocną pracą przy komputerze.
Ostatnią rzeczą, którą chciałbym dzisiaj pokazać, jest klawiatura mechaniczna od firmy Ayaz. Podświetlenie w klawiaturze ma kilka trybów. Można je regulować z poziomu klawiatury lub poprzez sterowniki. Klawiatura jest polecana szczególnie graczom. Została wykonana tak, by jak najbardziej podkreślić przyjemność z grania. To już wszystkie ciekawe rzeczy z AliExpress, które chciałem Ci dzisiaj zaprezentować. Link do wszystkich produktów znajdziesz w opisie filmu. Ja się na ten moment żegnam i życzę udanego dnia. Cześć!